A na 100 tysięcy na kanale zony wali 200 na klatę.
Już jestem wkurwiony.
Do przodu, trochę do tyłu, głowa lewo, prawo i jesteś gotowy.
Ja nie smaruję. Koniec kurwa z używkami, ze wszystkim. No bo też zajebałem.
Widać? Ale co?
Sine oczy.
Ten budynek właśnie został przez nas zakupiony na przetargu.
Może tu przeszkadzać, zaraz się zgłosi.
No.
Czy ludzie są ludźmi, nie?
Wstęp do odcinka, ja już piznałem, zony pizga.
A ile tego?
Po miarce. Miareczkę, żeby tak sympatycznie od razu było.
Poniedziałek jest zawsze niesympatyczny.
Rel.
Dzisiaj poniedziałeczek, dzień lizania cipeczek. Wtoreczek tak samo. Środa dzień loda, czwarteczek i piąteczek.
Jedna taka jeszcze.
Tak, nie, to po jedna z tego i jedna z tego.
No, to mówię, że no.
No, no.
Cóż można rzec. Weekend zawalony. Posiłki oszukane wszystkie.
A ja trzymałem wszystkie od A do Z. Ty, ale mamy chyba problem.
Jaki?
A dobra, mam kurtkę. To nieważne, już nie mamy problemu. Chcesz mieć problem? To nie ma problemu. Coś jeszcze tam walimy? Ty, dobra, to już możemy skipnąć. Zobaczcie, jakie pierwsze ćwiczonko mamy. Rozgrzewka to właśnie trzeba posiedzieć chwilę, pogadać. Single arm pull down chest supported.
Brzmi nieźle.
Nic nie zrozumiałem, ale musimy to w YouTube'a zobaczyć. Single arm chest supported. Jak nie wiesz czegoś, to wchodzisz na neta. Aha.
Wpisujesz.
Aha, to jest to tam od góry. No. Nadgarsteczki. Wiesz, do przodu, trochę do tyłu. Głowa lewo, prawo i jesteś gotowy. Zony tam, wiesz, też tak łachu, ciachu, nie?
Kurwa, ja się nie rozgrzewam nigdy.
Ja też się nie...
Oczywiście to jest niemądre, ale... Tak, taką robię leciutką, robię kilka serii nie ćwiczenia takiego, wiesz.
No nie, no tak. Ja zawsze tak klasycznie, a i standardowo, jak ktoś podchodzi do nas po fotę, to rekord na ławie musi wywalić. To jest w tej serii obowiązkowe, co nie? Czyli jak masz rekord 90, to walisz stówę. 10 do przodu. O, jakbyś karpia ubijał.
Albo 50 pompeczek.
Albo 50 pompek, no. To też może być.
Ja robię tak, że jak zaczynam jakieś ćwiczenie, to sobie robię po prostu na takim luźnym ciężarze się dogrzewam.
No.
To idziemy się dogrzać właśnie na takim luźnym ciężarze. Zapraszam. Ty, a podawajcie do Krzysztofa Kononowicza pojedziemy.
Spierdalaj.
Do Krzysia i dary mu wręczymy.
A on żyje jeszcze?
Co?
On żyje?
No?
Ta, ten drugi nie żyje.
Major umarł. I ty, dawajcie, pojedziemy do Krzysia. No dokładamy, dokładamy. Kurde, no wydaje mi się, że tutaj byśmy mogli sobie zrobić tę taką pierwszą. No chuj, tam wszystko zajęte. To zrobimy sobie tutaj, tak żeby się tylko, wiesz, tak milusio rozgrzać. Zostało nam 78 treningów jeszcze.
Będziesz to tak mówił na każdym odcinku?
Tak, na każdym odcinku. Coś dziwnego.
Kurwa, to jest rozgrzewkowe?
No.
O, kurwa.
I później lecimy...
Rampa.
Nie, dwie serie po 10 do upadku. Ciężar musi być zwiększony obowiązkowo. Bez pierdolenia. 78 treningów. Formy takie, że... No może na Sopot wystartujemy, nie? O kurwa, było ciężko.
To rozgrzewkowa była też?
Dawaj, dawaj. Dawaj, do końca. Zajebiście.
Kurwa, rzeczywiście!
Jak wiążemy paski, przekładamy sobie dziurkę. O. Słuchawkę bierzemy do mordy. Cyk. O, i tutaj wystaje na kciuk, nie? Cyk. Ja se zawsze tak robię, nie? I jest git. I tu tak samo cyk, wystaje na kciuk. Mocno, co?
Kurwa. Już jestem wkurwiony.
Czemu?
Ile teraz? Też po 8 albo 10. Zyskam, jak umiem ruszać. Garnę ci paski.
Ja to mam to już chyba z 7 lat.
Dawaj 7 i nie puszczaj, nie puszczaj, ósmy będzie. Dawaj, dawaj, dawaj. Klasa. I ostatnia 10-12. Ja bym został na tym, bo je wiemy. No, no i to być. Będzie fajnie, śmiesznie, przy martwych ciągach.
Ja potrzebuję jakiś cykl, kurwa.
Jedzeniowy? Czy kreatynowy?
Nie, sterydowy.
Trochę metki dla lepszej sylwetki, do owsianki. Także jeszcze raz. Troszeczkę metki do śniadania, jak właśnie masz jajecznicę. O, tak od, troszkę metki. Do kurczaka tak samo, wiesz, przyprawa. Troszeczkę. I gra. To teraz walimy ostatnią. Muzyczka musi być jakiś dobry hardstyle. 12.
10 zrobiłeś?
Tak. Po 10 na łapę.
Jak będę miał kryzys, to mi tak dopchaj to lekko.
Tak. Tak. Na tym polega właśnie gym bro.
A to się nie robi przypadkiem na dwie, kurwa?
Poczekaj, bo trzeba się skupić. Pełne skupienie musi być. Bo ja już zapomniałem, ile jest powtórzeń.
11, dawaj, dawaj, dawaj.
Druga ręka od razu. Dzida. Trzeba te nasmarować. Te łapanie. Lepszy klej. To jest właśnie coś takiego jak kondom, nie? Zakładasz, żeby mieć bezpieczeństwo. To właśnie jak... To tym też smarujesz właśnie po to, żeby mieć takie bezpieczeństwo, lepszy komfort.
Ja nie smaruję.
Zony kondona nie nosi, bo...
A Zona lubi ten, ryzyko.
Nie, kondona nie noszę, bo to są fiuta kalosze. Walę pierwszy.
Ja nie smaruję, bo walę w chuja i muszę na telefonie posiedzieć czasem.
Ty dobrze nagrywasz.
Dawaj, dawaj, no.
Dawaj do końca.
Kurwa, bez kitu, tak się czwórka się napina i tu się tak kurwa wbija.
Ty dawaj do filmu zajebiemy taką pionę, jak tam będziemy. Ja mam pomysł fajny. I zrobimy taki efekt, że wybuch taki wielki, że taki rozpierdala system.
Aha, aż to takie...
Fajnego TikToka widziałem ostatnio właśnie, że gość z gościem se tak sklei pionę i kamyki, wiesz, się podnoszą do góry, tak jak tym filmem, co wiesz, wyjebałeś mi buta i się kamyki. No.
Kurwa, tak niewygodnie, bo tu gąbki nie ma pod tym. I tak ci się wrzyna w udo.
No, jak byś miał maksa wziąć, to byś kurwa se chyba kość udową złamał.
Kurwa. No, żebym kości miał połamane. Także zaczynamy od razu. Z pełnym jebnięciem, z krzywymi plecami, żeby były problemy w wieku 50 lat. No.
Ty już chyba w formie jesteś, co?
Ja?
No, taki nabity.
No bo też zajebałem.
A.
Witaminę C dożylnie.
Nienawidzę martwych ciąg.
A żeś kurna przeszedł?
Dawaj to na foto, bo tu dobra fota jest w chuj.
Koniec kurwa z używkami, ze wszystkim.
Ale co?
No ja kończę. Nie da się tak funkcjonować.
Czemu?
Po weekendzie. No jak kurwa.
Zapraszam.
Widać?
Ale co?
Sine oczy.
Ale co? Czemu?
Że wory pod oczami?
No sine.
Musisz ogórka sobie położyć.
Ja pierdolę.
Dokładnie ogóra.
A, bo tu za to ciężar jak dla dzieci. Kurwa nie, to jak ktoś jest niemowlakiem i się rodzi, to tyle podnosi.
Ty możesz mnie nie obrażać?
Fajnie, nie?
A jaki max w martwych ciągach?
Czy nie? No nie, no zobaczymy, ile dzisiaj będzie.
A ty?
Robimy po 8 i zwiększamy ciężar. Teraz 20.
Dzisiaj? No celuję w 110.
110?
Na 8 powtórzeń takich zacisków.
Dla bab. To są takie dla mężczyzn. Bo tylko nieliczni mężczyźni mogą ścisnąć to tak w dłoni na maksa. I zobacz, wchodzi jak kurwa.
No faktycznie.
Teraz muszę odpocząć. Bo się zmęczyłem. Pozycja wyprostowana. O, cyk. Sio, i chuj. Rampa to rampa.
To ale od stówki może po 10 już.
No, dobra.
Żebyśmy się nie podłamali, że wiesz, 20 kilo przeskok, coś się zawaha.
No. No to róbmy, to dołóżmy po tym.
80, potem 100 i potem od 100 po 10.
O nie, 80, 90 i 100.
O, szczerze?
No.
To na razie mniej mnie to ruszyło niż tamto ćwiczenie. Tamto mnie kurwa poryło mnie.
No póki wiesz, tutaj nie ma stówki. No stówka to tak lajtowo pęknie. Okej. No i spoko. Taki fajny ciężar. Myślę, że stuwa jebie. 90 kilo na 8, 100 kilo na 8, 110 na 8, no i 120 na 8, jak się uda.
A teraz jest... Aha, dobra.
Czyli łącznie jakieś, no nie wiem, z 8 serii wyjdzie. Lajtowo to pójdzie.
Ale czuję taki ten, tu mnie ciągnie. Dwójka.
Za Parysa platynowa 8 i koniec.
Jest! Wracamy, kurwa!
Jakieś na TikToku, co wyciskają, wiesz, pewnie po dwie paki, nie? Ale tutaj mamy inny cel mi. Nam nie zależy, żeby napierdalać nie wiadomo ile poza klatą. Bo na klatę fajnie byłoby pojechać, zrobić te 150. To akurat spoko. Ale na martwym myślę, że się wyjebie ze 180, kurwa, z 200. Damy radę.
Czuję?
Dychę i
No, ale...
po tym ściągamy piątkę, dajemy dychę. To będzie stuwa. I później piątki po boku. Kurwa, dzisiaj ja myślę, że to jebniemy. Ojej. A, muzyczka się nie załączyła. Ni chuja serii bez muzyki nie robimy.
Pompa jest.
Nie ma, nie ma. Przypomniałem na Instagramie ludziom, że dzisiaj jest dzień dziadka i wszyscy mi życzenia kurwa składają.
A złożyłem życzenia, bo zobaczyłem story.
Skurwysyny.
Ile już? O.
Dobra. Też jest git.
Siema, pewnie.
Ale to challenge musicie zrobić.
Jaki?
Ile macie rekord na ławie?
8, 10.
A ty ile masz rekord na ławie?
Ja nie robię ławy za bardzo, ja raczej na wagę ciała.
A na martwym?
Nie robiłem nigdy, ale mogę spróbować.
To da.
No to na ławie.
Kurwa, to ustawię na ławę 85 i my zaraz do ciebie podbijamy. No. I dzięki nam ludzie biją rekordy życiowe.
Ostatnio stuwa poleciała.
No kurwa. Z pomocą, ale poleciała.
Chuj tam pomoc.
Zaliczamy.
To też wchodzi na psychę.
Oczywiście. Dawaj, Zonia. Dawaj, bo...
O.
Nie możesz być kiepski, bo my nie lubimy kiepszczaków.
Andrew Gazda 2024. Ja się zawsze boję, że do mnie jakiś chłop podejdzie i mówi, co tu kurwa nagrywać, wypierdalaj stąd.
Ja sobie nie życzę, żeby ty nagrywał mnie, bo będziesz karany.
Nie.
Kurwa, nie liczyłem powtórzeń.
Jeszcze dwa.
Dobra, jeszcze trzy.
Dwa, dwa.
Trzy.
Dawaj, malina, to na takie leciutkie baby boy. No i malinka.
No. Tak no to już kończę.
Dobra, to my podejdziemy do ciebie za 3 minutki, dobra?
Ja pierdolę, bójcie się, kurwa.
Ty, albo ten. Będziemy ich pompowali tak do pożygu. Pustą sztangą, 100 powtórzeń.
Dobra, dawaj piątki dokładamy. Patrz, jaki progres odjebaliśmy tam. Czujesz?
Zrobiłbyś pustą sztangą 100 powtórzeń?
No.
Serio?
A ty?
Nie ma szans.
80 i jeszcze 2,5 po boku. Żeby nie było oszustwa, żeby nie było bandyctwa, żeby nie było niczego.
Katowanie widzów by Andrzej Gazda.
Wynieść ci?
No.
Dobra, na 3 wyniesiemy, ok? Ja się też dobrze ustawię, żeby nie resztą pieniądze, dołek. Na 3, dobra? Raz, dwa, trzy. No i twoje, dawaj, kurwa, i piskaj to. Twoje, twoje, lajtowo, lajtowo, ciśnij, ciśnij, dupa do góry, do góry.
Dawaj, dawaj.
Ale kurwa no!
No. Ja myślę, że to lajtowo pójdzie.
A ile dzisiaj macie ćwiczeń?
No jeszcze 3 zostały. Tam allachów nie musimy robić, ale przydałoby się coś. Wiesz, że brzuch trzeba wyrobić.
Spokojnie, spokojnie. No brzuch też nie może być za bardzo dojebany.
No tak.
Dawaj, jak malina jest, dawaj.
210. Jedziemy! Jedziemy!
Dawaj.
No. Tak samo, malina. Dawaj, malina. Dawaj, no lajtowo, nawet nie puszczaj. 7. Dawaj. Last one. No. I teraz taka piona, że kamienie wypierdala, dawaj. Musi wziąć zapach, rozumiesz?
Chyba straciłem przytomność na chwilę.
Pójdzie. Może dzisiaj spróbuję. Nie wiem, 150. Kurwa. Proszę, obsrałem.
Zapraszam. Na 110 kilo.
Ale piszczele bolą, kurwa.
Ale tak po piszczelach targasz? Co to ma dać? Jak ja to kurwa jestem?
Co ty gadasz? No zapnij, bo to musi być tak ciasno w ciul.
Ale to kurwa...
Wciągnij brzuch, wciągnij. No, wciągnij, wciągnij, wciągnij.
Kurwa. To.
Na pierwszą tą.
Czekaj, kurwa. Nie no nie dopnę tego, pierdolę to. A są jakieś większe pasy? Czy to jest uniwersal taki?
To jest SK.
Aha.
Jak chcecie IRL-a z siłowni IRL, to walcie na komentarze.
Cała noc w siłowni.
Tak.
A na 100 tysięcy na kanale zony wali 200 na klatę.
Dawaj. Dawaj.
Dawaj jeszcze 4.
Skurwiel na 8 zrobił.
Ostatnie, dawaj.
Dawaj, malina. Tak jest. Zajebiście. Propsik. To jest już propsik. No, to jest propsik. No to ja rozbieram w takim razie. Bo zrobił na 8, ja zrobiłem na 7, bo się obsrałem ostatniego powtórzenia.
Jo. Ej, ale...
Także kurwa, ja rozbieram.
Po ostatnim to już takie ciśnienie miałem walić.
Pamiętajcie, kto mniej zrobi, ten rozbiera. Taka jest już święta zasada. Trochę za mały ciężar, damy 75. Miałem nie przeklinać. Ale staram się mniej. Wiem, że to nieładnie. No ale trudno.
Czemu ćwiczysz V-gripem? To nieoptymalne.
No, kreatyna.
KFD, KFD.
KFD, kot pistachio, KFD.
Kot wystarczy wszystko. Ile procent zniżki? Nawet nie wiesz.
Nawet nie wiem, ale w chuj. Bo jestem Andrew Gazda. Ja robię dla swoich widzów najlepiej. Zoniak też robi najlepiej. Także zapraszam.
A co?
Za ciężko.
Ile?
No to ty robisz content, ja jestem tylko operatorem.
A operator też robi bardzo dużo kontentu. Nawija na przykład podchodzi z pytaniem, jaki jest dzisiaj plan, co tam robisz, ile powtórzeń, wiesz, nie zamykać się morda, co nie? No to wtedy gadamy, no to wiesz, ktoś chce oglądać, tak? A jak nic nie gadasz, no to ludzie nie chcą oglądać. I co?
Jak tam? Jak tam?
Co on tam pierdolił?
I co?
Co tam było gadane?
Nie wiem.
Jak nie wiesz?
<laughs> Nie wiem.
Słuchaj, ja rozumiem, że ty jesteś po środkach anaboliczno-androgennych, ale przestań. Przestań. Bo zapominasz już, co się do ciebie mówiło.
Nieprawda.
Prawda?
Jakbyś go zapytał, też ci nie powie.
A co?
O czym my gadaliśmy? Chwilą, bo nie pamiętam. A, o mojej fryzurze.
No, no, no.
Dobra.
Dobra, dawaj, idziemy na ten odwrotny butterfly. Dwa ćwiczonka i finał. I do domu. Na home, na Hawirę. No, także spoko. To dawaj już tam ten. Będziemy mogli sobie szurać. Ten budynek właśnie został przez nas zakupiony na przetargu. Te wszystkie samochody co tu stoją tak samo. I właśnie tutaj będziemy robić taką siłownialnię. Dobra, lecimy z pierwszą serią bez problemu. O kurwa.
Poczekaj.
Dawaj na 45.
Nie, nie.
Tak o, Zoniak, tak.
Kurwa, dziwny ten uchwyt jest.
Dawaj, dawaj, mocno. Dawaj. Zrób to dla mnie. Dawaj. Ciśniesz. Super. Tak jak w Blok Ekipie było.
On zmniejszył 20 kilo, nie?
Tak w Blok Ekipie było, pamiętam też.
Może to przeszkadzać, zaraz się zgłosi.
No.
Ci ludzie są ludźmi, nie? Więc jakby coś, nie, to w razie jakiegoś tam maila na boka i...
Dobra. Dobra, spoko, ale fajnie, że powiedziałaś, dzięki, bo to taka to ważna informacja. Robimy serię.
Andrew 10 minut temu kupiliśmy tą siłownię.
Kłam, łżesz, byleby porwać.
Stan samopoczucia.
Co?
Stan samopoczucia.
Chujowo. Bo na początku jest fajnie, bo taka jest siła, ale kurwa po tych ciągach to już bym się położył na kanapie. To ostatnia na plecy?
Tak, i później bicek, jedno ćwiczenie i na chatę idziemy już. Nie, jeszcze brzuch, jedno ćwiczenie i już przysięgam, idziemy do domu. A. Włosy ściąłem, takie mam takie loczki teraz fajne. I jak się mnie większość pyta, czy one są naturalne, czy nie, no to są naturalne. Ja jak wstaję, tak po prostu mam. One są kręcone. Jak myję, to po prostu ręcznikiem wycieram banię i tyle, nie?
No, też mam kręcone.
No. Wiem, widać, nie? Tylko że kręcone pod włosami.
Uśmiechnij się do widza.
Co?
Uśmiechnij się dla widza. Jakiś podryw zrób, stary. Tekst na podryw.
Nie jestem podrywaczem. Ale powiem tak. Najlepszy podryw to jest bycie sobą. To jest sprawdzone.
Tekst na podryw.
Tekst na podryw? O kurde, stary. Tekst na podryw. No nie wiem, ja bym powiedział po prostu. No nie wiem, no. Jaki tekst na podryw może być najlepszy, stary?
No ja mówię, że to jest ten. Podryw jest, już nie jest ten, modny, mi się wydaje.
Choć słuchaj. Ja ci kradnę twoje serce, ty mi kradniesz moje pieniądze. <laughs>
Mogę sprzedać dobry opis do Tindera, jak chcecie.
Że wkładasz, że mówisz jej, że wkładasz tylko raz i wyciągasz.
Nie, nie, nie. Mam Netflix, ale nie mam chillu.
Dobra.
Wow.
I wiesz, 42 na łapie jest. I fajnie to wygląda, nie?
Super.
No, równo mam 42 na łapie. Równiuteńko. 4,2. Ale żyło na barze, co? To jest element tej gry układanki.
Wygląda jak duży rozstęp.
Typa, taki sam kluczyk ktoś zostawił. Ciekawe, czy pasuje. Nie pasuje.
No weź jakoś napnij, chcę, żeby z tego fota była.
Co było?
Fota.
No nic nie schudłem jeszcze.
No nie no, nie jest tak źle.
Jeszcze nie ma formy.
Możesz w pionowo zrobić. W pionie, no.
Robię się.
Spoko. No.